Pięć powodów, dlaczego elektryki są spoko. Po pierwsze, osiągi. Nie będę mówił tutaj o mega drogich autach, w których od przyspieszenia robi się niedobrze, bo już te najtańsze elektryki mające sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu koni zapewniają super osiągi, zwłaszcza w mieście, gdzie robotę robi moment obrotowy dostępny od razu po wciśnięciu gazu. Po drugie, koszty eksploatacji. Ładując w domu, każdy przejechane sto kilometrów kosztuje Was jakieś piętnaście, no maks dwadzieścia złotych, a z fotowoltaiką jeździcie prawie za darmo. Do tego nie ma tu takich drogich przeglądów, nie trzeba wymieniać oleju, a hamulce zużywają się wolniej. Po trzecie, cisza i komfort. Ten punkt nie wymaga chyba specjalnego komentarza. Elektrykiem pokonujemy kilometry w pełnej ciszy i możemy w pełni skupić się na prowadzeniu, słuchaniu radia czy rozmowie z pasażerem. Po czwarte, nowoczesne rozwiązania. Wiele elektryków to nowoczesne auta z ciekawymi rozwiązaniami. W większości takich samochodów możemy włączyć sobie klimatyzację czy ogrzewanie zdalnie z telefonu i wsiadamy do auta gotowego do jazdy. I po piąte, udogodnienia. Oprócz dofinansowania do zakupu elektryka, takim autem możecie jeździć po buspasach, parkować za darmo w mieście, czy wjeżdżać do stref czystego transportu w wielu europejskich miastach. Już jutro druga część przedstawiająca pięć największych wad elektryków.